Tego Wam jeszcze nie mówiłam, ale Wam powiem. Możecie u nas kupić poduszki, siłowniki mieszkowe, poduszki powietrzne, miechy, różnie to nazywacie. Jak to zamówić? My mamy siłowniki mieszkowe firmy Rubena i tutaj jest, zobaczcie, rozmiar dwanaście na dwa, czyli ten kołnierz, ten dekiel ma dwanaście cali, cal ma około dwadzieścia pięć milimetrów i są dwa bałwanki. dwanaście cali na dwa bałwanki. Tutaj mamy gumę do takiego siłownika, można sobie zamieniać tą gumę samodzielnie i tutaj jest trzy bałwanki na ilość cali. dziesięć cali na trzy. Tu jest dziesięć cali, ta szerokość, a tu jest, są trzy bałwanki. Często mierzycie na przykład mi tą średnicę, ale jeżeli ten siłownik mieszkowy pracuje, no to on się robi trochę bardziej swlaczały. Ta guma nie jest już taka elastyczna, taka jędrna. Ta średnica nie oddaje mi tego rozmiaru. Najlepiej jakbyście mi odczytali właśnie ten rozmiar dziesięć na trzy i ewentualnie jakiego jest producenta. Podpowiem Wam, że takie same siłowniki mieszkowe produkuje również firma Firestone, Dunlop i Contitech, czyli możecie sobie to zamieniać. Jaka jest jakość tego wykonania, sami musicie to ocenić. Przykładowo te y, siłowniki mieszkowe Rubeny są y, robione na liniach produkcyjnych znanego producenta na literkę D. Ten siłowniczek mieszkowy też jest Rubeny i on jest bardzo mały, dwa i trzy czwarte, dwa i trzy czwarte cala na trzy i tutaj jest aluminium. Wpust jest najczęściej jedna czwarta cala, zwykły gwint G albo B S P, a ten duży siłownik tutaj ma ten kołnierz stalowy, słychać, że to jest stal i śruby najczęściej to są M dziesięć. Może być na cztery, może być na osiem śrub. Na osiem śrub mm, szły przykładowo do pojazdów militarnych. Mamy jeszcze taki kształt i one są tutaj zaokrąglone na brzegach i one się nazywają crimpet. Jeżeli macie inną poduszkę, popsuła Wam się w drodze, no to zróbcie nam zdjęcie, postaramy się dobrać i zmierzcie jakkolwiek, my to dobierzemy. Jakbyście potrzebowali również absorbery firmy Trelleborg, to tak samo u nas możecie dostać. Pod jaką siłą to się ugnie, no to Wam pokażę. Na przykład do kruszarek, do walców. Kiedy się używa takie poduszki? Kiedy chcemy zminimalizować drgania. Ale by trzeba było tu cięższy sprzęt postawić na tym, żeby się to ugięło. Takie siłowniki mieszkowe spotkacie w autobusach, pociągach, tramwajach, ciężarówkach, w traktorach, w maszynach przemysłowych, w prasach, w taśmociągach. Wszędzie tam, gdzie należy zminimalizować drgania.
Te poduszki dostaniecie u nas na sklepie. Te są produkowane standardowo. To, co jest trudniej dostać u innych dostawców, to są takie miechy gumy. U nas są dostępne, ale producent generalnie nie zachwala, żebyśmy my to mieli dostępne, ponieważ woli, żebyście kupili cały mieszek. Jeżeli te mieszki są na stanie, no to wysyłamy to w ciągu dwudziestu czterech godzin. Jeżeli nie, no to należy czekać aż dziesięć tygodni. Klikajcie na naszym sklepie, przeglądajcie, pytajcie się o swoje miechy. Dzwońcie do nas i piszcie. Kontakt znajdziecie na w w w kropka sklep kropka polberis kropka p l. Pozdrawiam.